Wytłumaczę Wam, przy jakim I S O Wasz aparat robi najlepszej jakości zdjęcia i dlaczego tak się dzieje, czyli dowiecie się, dlaczego najniższe możliwe I S O niekoniecznie jest tak dobre oraz w jakich sytuacjach tyci wyższe I S O będzie robiło lepszej jakości zdjęcia. Bo Wasze aparaty mają w sobie potencjał robienia zdjęć w naprawdę wysokiej jakości, ale to o ile zadbacie o odpowiedni dobór parametrów. Pokażę Wam, jak je poznać, jak je znaleźć dla Waszego aparatu, tak aby zawsze z pełną świadomością dobierać parametry pod maksymalizację jakości Waszych zdjęć. Żeby zrozumieć te rzeczy, o których chcę Wam powiedzieć, musicie mi pozwolić wytłumaczyć, skąd I S O się w ogóle wzięło i co ono kiedyś oznaczało. Bo w świecie fotografii analogowej błony miały różne struktury, które były różnie czułe na wpadające na nie światło. Jednym błonom, ze względu na ich grubą ziarnistość, wystarczyło niewiele światła, aby były naświetlone, inne przy niższej ziarnistości wymagały więcej światła. I aby fotograf wiedział, jak naświetlać zdjęcie, korzystając z której kliszy, trzeba było opracować jakiś standard, który to jednoznacznie określał. To jest trochę tak, jak gdybyśmy chcieli malować na płótnie, ale jedno płótno lepiej przyjmuje farbę, a inne gorzej. Na innym ta farba nie wsiąka tak bardzo, więc aby było wiadomo, jak zachowa się płótno, jeszcze zanim zaczniemy na nim malować, trzeba oznaczyć nasiąkliwość płótna. Oczywiście nie wiem, czy coś takiego istnieje w płótnach, nie znam się na tym, ale myślę, że to może dobrze obrazować tą ideę. I tak analogicznie do tej idei jest w fotografii ta nasiąkliwość błony, tak to nazwijmy, czyli to, jak szybko i łatwo zastane światło maluje coś na kliszy, to musiało być określone w jednoznaczny sposób. I tym ustandaryzowaniem zajęła się Międzynarodowa Organizacja Normalizacyjna, czyli właśnie International Organization for Standardization, czyli właśnie I S O. Ta organizacja ustalała takie normy jak na przykład punkt odniesienia temperatury do systemów G P S, to ustalono na dwadzieścia stopni Celsjusza jako standardowy. Ustalili też kody nazywania języków i ten standard nazywa się I S O sześćset trzydzieści dziewięć i to w nim ustalono, że język polski to jest P L, a E S to będzie hiszpański. To właśnie I S O wymyśliło też kody I S B N na książkach, to jest I S O dwa tysiące sto osiem. Wymyślili też normy zapisu daty i czasu, to jest I S O osiem tysięcy sześćset jeden. Wymyślili normy zarządzania jakością, czyli I S O dziewięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Jedną z tych norm, które również opracowali, to zestaw norm o czułościach błon fotograficznych i to jest I S O pięć tysięcy osiemset. Ten dokument powstał po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i został zaktualizowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i jeszcze raz w dwa tysiące pierwszym roku zostało to poprawione, ale do dzisiaj używamy tych takich standardowych zapisów z dokumentu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Tam precyzyjnie określono, jak to obliczać i jak wyznaczać odpowiednie wartości. I tam określono, że taką bazową wartością, przy której uzyskuje się satysfakcjonujące rezultaty, to jest I S O sto. Ustandaryzowano również proces przeliczania tych wartości i dzięki tym standardom kiedyś taki fotograf wiedział, że jeżeli użyje dwóch takich samych aparatów obok siebie i użyje tych samych czasów naświetlania i tej samej wartości przysłony i włoży dwie różne klisze do nich, przy czym każda z nich będzie miała światłoczułość I S O czterysta, to oba zdjęcia mogą wyjść różnie ze względu na kolor, bo były różne kliszy, ale tak samo jeśli chodzi o ich jasność. Taki fotograf wiedział, że użycie kliszy z dwa razy większą wartością I S O sprawi, że będzie mógł korzystać z dwa razy krótszego czasu naświetlania, czyli w jednym z aparatów ma film powiedzmy I S O czterysta, a w drugim I S O osiemset, więc na pierwszym, jeśli ma czas naświetlania rzędu jedna setna sekundy, to na drugim, aby zrobić tak samo jasne zdjęcie, trzeba ustawić czas naświetlania jedna dwusetna sekundy. Więc jak widzicie, dzięki tym standardom I S O określanie tych jasności stało się łatwe i powtarzalne na przestrzeni różnych błon fotograficznych. Więc tak to powstało i takie to miało znaczenie w dobie aparatów analogowych, jednak dzisiaj większość z nas korzysta z aparatów cyfrowych i wciąż widać parametr I S O. I dzisiaj nie określa on już światłoczułości błony fotograficznej, więc co dzisiaj I S O tak naprawdę określa? Również określa światłoczułość, bo matryca w aparacie cyfrowym też ma swoją ustaloną światłoczułość, która nazywa się bazowa, czyli jest to ta wartość I S O, przy której aparat zachowuje się powiedzmy tak jak klisza. To jest ogromny skrót myślowy, ale tak dla zrozumienia idei. Więc ta bazowa wartość I S O najczęściej wynosi w aparatach cyfrowych sto, ale czasami znajdziemy też to przy wartości pięćdziesiąt, albo też dwieście, albo osiemdziesiąt i tak dalej. Bazowe I S O jest tym, przy którym aparat cyfrowy nic nie kombinuje, nic nie wzmacnia, nic nie dodaje, nic nie podkręca, czyli da najlepszej jakości zdjęcie, jakie potrafi dla tej akurat matrycy, która jest w tym aparacie. I kiedyś w aparatach analogowych nie szło tej wartości tak po prostu sobie zmienić. W tym celu trzeba by było zmienić ten światłoczuły element w aparacie, czyli kiedyś to była klisza, no a dzisiaj tym światłoczułym elementem jest matryca. No i jak wiecie, współcześnie w aparatach cyfrowych matrycy nie da się tak po prostu zmienić i nie da się w związku z tym tak po prostu zmienić tej światłoczułości, więc tak w teorii tak naprawdę aparaty cyfrowe mają jedną światłoczułość, która nazywana jest wtedy bazową, czyli I S O bazowe. I tak prawdę mówiąc, I S O nie jest czymś, co wpływa na jasność zdjęcia, to znaczy nie wpływa fizycznie, bo jasność zdjęcia zależy fizycznie tak w zasadzie od trzech rzeczy. Po pierwsze od światła, tak, od ilości światła, od tego, czy mamy słoneczny dzień, czy nie, czy, czy mamy dużo lamp użytych, czy nie. I to jest poza naszym aparatem. I do tego jeszcze mamy dwie rzeczy, które kontrolujemy w aparacie. I to będzie wartość przysłony i czas naświetlania zdjęcia. Czyli tak naprawdę wewnątrz aparatu, żeby fizycznie wpłynęło więcej światła na nasz światłoczuły element, którym jest matrycą, możemy to sterować albo zmieniać za pomocą tych dwóch właśnie parametrów. Parametr I S O w aparatach cyfrowych to jest taki wzmacniacz, który nie generuje szumu, ale uwidacznia szum, ale tylko wtedy, kiedy zdjęcie jest za ciemne, tak, kiedy ten szum już tam był. Czyli mówiąc bardziej prawidłowo, kiedy stosunek sygnału do szumu jest mały, wtedy ten szum jest widoczny. I podkręcanie I S O to tylko uwidacznianie szumu, który i tak już tam jest, bo szum zawsze jest w matrycy. Mała ilość światła, która wpadnie na matrycę, jest tym, co powoduje, że ten szum się staje widoczny. Więc stosunek sygnału, czyli światła, światło jest tym sygnałem, do tego właśnie szumu jest tym, co powoduje, że zdjęcie jest ładne, czyste albo zaszumione, jeżeli tego sygnału jest mało.
Czyli tak dla jasności, podbijanie parametru I S O w aparacie pokazuje szum w zdjęciu, ale nie tworzy tego szumu, bo szum tworzy mała ilość światła, czyli jeśli dana scena jest za ciemna, jeśli użyjemy zbyt krótkiego czasu naświetlania lub jeśli użyjemy zbyt mocno domkniętej przysłony, to te rzeczy wpływają na siłę sygnału, czyli na to, ile tak naprawdę wpada światła na matrycę. I jeśli tego jest za mało, to zdjęcie będzie po prostu zaszumione. A zwiększenie wartości I S O w aparacie tylko to jeszcze bardziej uwidoczni, ale nie wygeneruje tego szumu. Więc możecie myśleć o tym w ten sposób. Zdjęcie na starcie zawsze będzie zaszumione, tak? I wpuszczenie światła na matrycę, czyli naświetlenie tego w odpowiedniej ilości sprawi, że ten szum znika. Po drodze jest jeszcze kilka czynników w zamianie sygnału analogowego do cyfrowego, przy którym dodatkowo powstaje szum, ale to jest powiedzmy taka wiedza bardziej dla nerdów, która nie jest niezbędna do robienia świadomych zdjęć, więc takie uproszczenie myślę, że wystarczy na ten odcinek. Ale jeśli tego odpowiednio dobrze nie zrobimy, tak? Jeśli zdjęcie odpowiednio nie będzie naświetlone, to szum nie znika i jest widoczny w finalnym zdjęciu. I podkręcanie wartości I S O w aparatach cyfrowych to jest zwiększenie jasności każdego fragmentu zdjęcia, czyli tego zaszumionego, jak i tego jasnego. Więc oczywiście wzrasta bardziej jasność takiego zdjęcia, ale tym bardziej staje się też widoczny szum. Więc zadajmy sobie pytanie, czy używanie wysokiego I S O jest błędne? No samo w sobie nie jest błędne, ale jeśli się nie ma świadomości, co wpływa na szum, to łatwo jest wpaść w takie błędne koło, w którym nie doświetlimy kadru, użyjemy zbyt krótkiego czasu naświetlania i zbyt domkniętej przysłony i potem sobie pomyślimy, że przecież podbijemy to za pomocą I S O. Takie podbijanie jasności nie zwiększy ilości światła na matrycy. Przez to właśnie ten szum, który już jest na zdjęciu, stanie się tylko jeszcze bardziej widoczny. I S O podbija jasność dopiero po tym, jak już światło wpadło na matrycę. I tu bardzo częste pytanie od Was brzmi tak. Czy lepiej jest podbijać jasność w programach edycyjnych na komputerze, czyli jakiś Lightroom albo Luminar albo Capture One, czy lepiej jest podbijać I S O wewnątrz aparatu? I odpowiedź brzmi, najlepiej jest z aparatu uzyskać tak dobre zdjęcie, jak się da, czyli jeśli macie za ciemną scenę i już dobraliście czas naświetlania taki, jaki musi być, wartość przysłony taka, jaka musi być i ilość światła, no już też tego nie zwiększycie i wciąż jest ciemno i się zastanawiacie, czy zostawić małe I S O i przesunąć to później suwakiem ekspozycji w na przykład Lightroomie, czy jednak podbijać I S O w aparacie, to lepiej będzie podbić to I S O w aparacie. Dlaczego tak jest? Ponieważ część podbijania tej jasności stanie się jeszcze zanim aparat zamieni sygnał analogowy na cyfrowy, czyli zanim zamieni zebrane na matrycy informacje w plik. I o tym, dlaczego to jest istotne, to zaraz. A drugi powód to jest ten, że producenci aparatów znają swoje sprzęty, które produkują po prostu najlepiej, więc podbijanie I S O wewnątrz aparatu będzie o wiele bardziej efektywne niż robienie tego dopiero na samym końcu przy komputerze.
Ale wspomniałem o bardzo interesującej rzeczy. Powiedziałem właśnie, że gdy podbijamy I S O w aparacie, to część podbijania jasności zdjęcia dzieje się jeszcze zanim procesor aparatu zamieni sygnał analogowy na cyfrowy. I gdy ja o tym po raz pierwszy usłyszałem i zacząłem trochę kopać głębiej, żeby się dowiedzieć, co tam tak naprawdę się dzieje, to dosłownie rozjaśniło mi to bardzo dużo rzeczy w głowie, więc sobie pozwolę to Wam wytłumaczyć. Działa to tak, że zaraz po tym, jak wpadnie światło na matrycę, jest to przekazywane do programowalnego wzmacniacza sygnału, który jest analogowy. Ten wzmacniacz sygnału działa trochę inaczej na różnych matrycach, ale jego zależność do siły sygnału jest taka, że to właśnie między innymi nim zmieniamy jasność zdjęcia, co fotograf ostatecznie widzi jako wzrost parametru I S O, patrząc na wyświetlacz swojego aparatu. I potem sygnał ten jest jeszcze przesyłany do konwertera sygnału, tak zwanego A D C, to jest od angielskiego Analog to Digital Converter. I tu taka ważna informacja, ten analogowy sygnał to jest taki nieskończenie dokładny sygnał i jest on przetwarzany właśnie na tym etapie. I dopiero później w tym A D C jest skwantyzowany, czyli nieciągły, czyli tutaj powstają te zera i jedynki i dokładność tego jest zależna od ilości bitów, jaką przeznaczymy na opis takiego sygnału. Im większa ilość bitów, tym dokładniejsza reprezentacja takiego sygnału, więc wniosek jest taki, że po zamianie sygnału z analogowego do cyfrowego kluczowe znaczenie dla dalszej pracy ma ilość bitów użytych do opisania tego sygnału. Po tej zamianie nie da się już wyczarować więcej jakości, bo ilość bitów użytych do opisu zdjęcia jest po prostu już ograniczona. Czyli tym więcej da się z takim zdjęciem zrobić, im jest ono większej jakości, im więcej bitów użyliśmy do zamiany sygnału z analogowego do cyfrowego. Dlatego też zdjęcia w formacie R A W mają większe możliwości pracy na nich, bo dokładniej oddają ten sygnał. Jest tam wykorzystanych więcej bitów do opisu tego sygnału, do opisu zdjęcia. I to jest po prostu dokładniejszy opis zrobionego zdjęcia i tym samym to daje większe pole do manewru przy ewentualnej edycji później przy komputerze. I taką edycją może być chociażby dalsze podbijanie jasności przy komputerze albo też odszumianie. Więc I S O wzmacniane analogowo, w którego ramach można faktycznie fizycznie podbijać jasność zdjęcia, nie umniejszając znacząco jego jakości, jest tym, który ma dla nas fotografów największy sens i tym, po które warto sięgać, jeśli ani czas naświetlania, ani wartość przysłony nam już nie wystarczą i potrzebujemy jeszcze podbijać światło. I wszystko ponadto, czyli przekraczanie tego, co robi analogowy wzmacniacz sygnału, jest tylko cyfrową ingerencją w już powstałe zdjęcie i jest tak naprawdę niewiele warte, to znaczy niewiele to się będzie już różniło od podbijania jasności w programach edycyjnych później. I tu taka mała wstawka, to bazowe I S O będzie się różniło dla różnych korekcji gamma przy filmowaniu i dlatego też bazowe I S O może być inne dla wideo na tym samym aparacie, tak? Czyli bazowe I S O nie jest stałe dla waszego aparatu, ono się różni w zależności od tego, jakie robicie zdjęcia albo jakie robicie wideo.
To ustala producent i to jest ustalane tak, że dla różnych profili matryca i całe przetwarzanie sygnału przed zamianą do cyfrowego ma różne parametry, przy których działa ono optymalnie i dlatego dla zdjęć I S O bazowe może wynieść na przykład sto, a dla filmowania w S-Logu może to być osiemset, bo bazowe I S O to nie jest ścisły parametr wewnątrz aparatu, a raczej taki ekwiwalent jasności dla różnych metod przetwarzania sygnału. I I S O służy dla nas, dla fotografów jako jakiś miernik, jako taki punkt odniesienia. Czyli to jest to, co wymyślił producent, jakie mają być ustawienia całego przetwarzania obrazu przed zamianą do cyfrowego sygnału i stąd takie wzmocnienie może być wyższe w filmowaniu i odpowiednik tego optymalnego wzmocnienia sygnału dla filmowania może być wartość I S O wynosząca osiemset, czyli bazowe I S O dla S-Loga może być osiemset, albo nawet jeszcze więcej, a dla zdjęć w formacie RAW może to być sto. To już tak trochę wchodzę w detale, ale myślę, że pomoże Wam to trochę lepiej zrozumieć te kwestie. W każdym razie da się w to wejść jeszcze głębiej, tak? I wykopać jeszcze więcej informacji. I jeśli jesteście nerdami, to ja zachęcam pokopać w tych tematach głębiej, bo są to po prostu bardzo interesujące rzeczy. Ale zbierzmy sobie to w całość. Istnieją różne I S O i różni producenci różnie nazywają te zakresy. Dla mnie osobiście najbardziej intuicyjnym sposobem nazewnictwa jest to, który wykorzystuje firma Sony, bo na tym sprzęcie ja po prostu pracuję i do tego robię też najwięcej researchu, więc użyję teraz do dalszego wyjaśniania dalszych kwestii nazewnictwa, które używa Sony. W internecie znajdziecie różne opisy różnych I S O, że jest bazowe, jest natywne, jest rozszerzone i to bazowe i natywne często jest używane naprzemiennie, więc jest tu też dużo niezrozumienia. I na przykład Sony używa do opisu I S O bazowego to najmniejsze I S O, które jest w zakresie analogowych wzmocnień. I na przykład na moim Sony A siedem Mark cztery da się zejść nawet poniżej tego I S O bazowego i jest to wtedy oznaczone dwiema kreskami nad cyframi. Te wartości bez kresek to jest I S O bez cyfrowej ingerencji, czyli bazowe. I I S O bazowe na tym aparacie Sony to jest najmniejsza wartość bez kresek nad i pod cyfrą. Czyli ten tak zwany base I S O to jest ten, nazwijmy to, naturalny dla danej matrycy i analogicznie do tego było to też określane w erze klisz. Jest jeszcze też nazwa I S O natywne i tu znowu kwestia nazewnictwa, bo znalazłem różne wytłumaczenia łącznie z tym, że natywne to jest to samo co bazowe. I nie jest to tak w zasadzie tak mocno istotne, które I S O jest jak nazywane. Tak zwane native I S O, natywne I S O, to jest to, które jest analogowo podbijane, czyli na bardzo wczesnym etapie robienia zdjęcia przed zamianą przez A D C do sygnału cyfrowego. I zakres natywnego I S O nie jest nieskończony. I w tym zakresie nie ma jeszcze tak dużej ilości widocznego szumu, to znaczy to podbijanie jasności jest robione w bardzo efektywny sposób. No i ponadto mamy jeszcze I S O rozszerzone i to będzie to, które jest dodawane na końcu po zamianie sygnału analogowego w cyfrowy. Czyli tak trochę to będzie analogiczne do tego, co będziemy robić w programach edycyjnych. Czyli korzystanie z bazowego I S O jest tym, przy którym jest zero decybeli wzmocnienia, przy którym jakość zdjęcia będzie największa i przy którym zdjęcie będzie miało największą możliwą rozpiętość tonalną.
Wysoka rozpiętość tonalna to lepszej jakości zdjęcia i dla osób, które się gubią, nie wiedzą, co to jest, to też w dwóch słowach to wyjaśnię. Rozpiętość tonalna to jest różnica między najjaśniejszym i najciemniejszym punktem w zdjęciu i im wyższa ta różnica jest, tym lepszej jakości jest zdjęcie. Na przykład to jest zdjęcie z dużą rozpiętością tonalną, a to z małą rozpiętością tonalną. I jak nie trudno się domyśleć, wysoka rozpiętość tonalna oznacza lepszej jakości zdjęcia. Powiedziałbym po prostu, że bardziej profesjonalnie wyglądające. Niska rozpiętość tonalna kojarzy się raczej z tanimi aparatami, niskiej jakości kamerami i tak dalej. Dlatego robiąc zdjęcia, celujemy raczej w to, by wyglądały jak najbardziej profesjonalnie, czyli chcemy korzystać z wszystkiego, co dał producent, a producent aparatu daje największą rozpiętość tonalną dla I S O bazowego. I jeszcze w zakresie korzystania z I S O ze wzmocnieniem analogowym, ta rozpiętość jest powiedzmy względnie dobra, ale obniża się bardzo mocno wraz ze wzrostem wzmocnienia cyfrowego, czyli dla wyższych wartości I S O. No i dla porównania ludzkie oko ma rozpiętość tonalną między osiemnaście a dwadzieścia stopów, czyli różnica między najjaśniejszym i najciemniejszym fragmentem wynosi około osiemnastu do nawet dwudziestokrotności, a większość aparatów cyfrowych ma tak od ośmiu do około dwunastu. I musicie wiedzieć, że aparaty dają taką rozpiętość tylko przy odpowiednim I S O, więc nawet najlepszy aparat, jeśli wpadnie do niego mało światła i będzie musiał to rekompensować wysokim wzmocnieniem sygnału, to da też niższej jakości zdjęcie o niskiej rozpiętości tonalnej i o większej ilości szumu. Więc to już ogarnęliśmy i wydawałoby się, że na tym koniec, ale będzie jeszcze bardziej skomplikowanie, bo istnieją jeszcze aparaty z podwójnym bazowym I S O, tak zwany Dual Base I S O. I tutaj znowu najbardziej wysuwa się marka Sony, bo przy Sony to nazewnictwo jest bardzo interesujące i oni sami mają bardzo taki wysoki standard nazywania czegoś, że ma podwójne bazowe I S O. Aparaty z serii filmowych faktycznie mają fizyczne Dual Base I S O, a te aparaty fotograficzne typu, zostajmy już przy tym Sony A siedem Mark cztery, zachowują się tak, jak gdyby miały Dual Base I S O, ale przez producenta, przez Sony, nie są wcale tak nazywane, bo różnica polega na tym, że dla filmowych modeli typu Sony F X dziewięć istnieją dwie wartości I S O, przy których sygnał jest równie czysty. Jeden spisuje się lepiej w jasności, a drugi w ciemności. Czyli mamy na przykład I S O osiemset, potem podbijamy to do tysiąca i tutaj aparat sięga po analogowe wzmocnienie. Dalej to podbijamy do powiedzmy tysiąc sześćset, trzy tysiące dwieście i tak dalej i to analogowe wzmocnienie wzrasta i przy I S O cztery tysiące aparat przełącza się na drugi obwód i zbiera sygnał tej samej jakości co przy I S O osiemset. I to tak działa w aparatach z serii tych filmowych Cinema Line z Sony. Czyli mamy tak jakby dwie matryce, które różnie reagują na światło w jednym. I w aparatach, które nie są z Cinema Line, wygląda to analogicznie, ale przełączając się na ten drugi obwód, sygnał nie jest idealnie tak samo dobry jak przy pierwszym bazowym I S O, dlatego Sony, opisując działanie swoich matryc przy aparatach typu Sony A siedem Mark cztery, nie korzysta z tej nazwy, żeby utrzymać ten wysoki standard. Więc jeśli będziecie czytać o tym w internecie, To tylko, żebyście wiedzieli, że tego typu aparaty korzystają z tak zwanego drugiego obwodu, przy którym stosunek sygnału do szumu znowu jest lepszy, ale nie będzie on równie dobry jak przy bazowym I S O. Nie na tych aparatach z y, serii, które nie są z Cinema Line. I żeby Wam to pokazać w jakichś obrazkach, na tym na przykład wykresie widzicie, że dla czternastobitowego zdjęcia bazowe I S O na Sony A siedem Mark cztery wynosi sto i dla I S O sto poziom szumów i dynamika jest najlepsza. Później wraz z podbijaniem tego I S O pogarsza się dynamika i wzrasta ilość szumu i przy I S O czterysta znowu następuje uskok i jakość wzrasta, bo przy tej wartości aparat przełącza się na ten drugi obwód. Czyli tak jak wspomniałem, tak jakby była druga matryca, inny tryb pracy matrycy, tak to można nazwać, przy której sygnał osiąga wyższe wartości przy mniejszej ilości światła. I przy tym drugim obwodzie jest wobec tego skok jakości, ale nie do tych samych wartości jak przy pierwszym bazowym I S O. Wniosek jest jednak taki, że tak naprawdę na tym konkretnie aparacie, w tym trybie fotografowania na czternastobitowych zdjęciach RAW uzyskamy przy I S O czterysta lepszej jakości zdjęcie niż przy I S O dwieście. Dla porównania możemy sobie też odpalić na tym samym wykresie odczyt z innego aparatu, na przykład Sony A siedem S Mark trzy i tu widzimy, że pierwsze bazowe I S O jest przy I S O osiemdziesiąt i drugi obwód włącza się dopiero przy I S O tysiąc sześćset, czyli przy tej wartości mamy wzrost jakości, mniej szumu i większą rozpiętość tonalną. Polecam Wam posiedzieć trochę na tej stronie, to jest Photons to Photos i tam trochę poczytać, znaleźć odczyty waszego aparatu, poobserwować zachowania przy różnych wartościach i tak dalej. I teraz sobie jeszcze wytłumaczmy jedną rzecz. Wspomniałem przed chwilą o tym, że jak mamy podbijać jasność, to lepiej robić to wewnątrz aparatu, podbijając I S O, niż w programie edycyjnym. I to tak trochę się zgadza, ale nie do końca jest prawdą. Ale teraz trochę więcej już wiemy, więc wytłumaczyłem Wam, powiedzmy, te podstawy i możemy zrozumieć kolejną kwestię, więc wejdę w to zagadnienie tydzień głębiej. Aparaty mają jeszcze jeden podział z I S O zmiennym i I S O niezmiennym. I nie wiem, czy to jest najlepsze tłumaczenie z angielskiego, ale chodzi po prostu o to, że jedno jest I S O variant i drugie jest I S O invariant, jeżeli będziecie o tym googlować. I tutaj znowu można wchodzić mocno w szczegóły, ale nie będzie to tak konieczne. Postaram się to dość prosto wytłumaczyć, ale w tym celu też będę robił kilka skrótów myślowych. W każdym razie są aparaty, przy których przy zwiększaniu I S O mamy coraz to mniejszą jakość zdjęcia, więcej szumów i mniejszą dynamikę. I to są aparaty z tak zwanym zmiennym I S O. I są też takie aparaty z niezmiennym I S O, czyli gdzie ilość szumu generowanego w zdjęciu się nie zmienia wraz z większym I S O, to znaczy spadek jakości nie jest już tak diametralny. I zaraz Wam wytłumaczę, jak to poznać w praktyce i jakie to ma skutki, ale wróćmy jeszcze raz do tej strony, na której byliśmy przed chwilą. Tu, gdy sobie odpalimy odczyt zakresu dynamiki w cieniach wraz ze wzrostem I S O, to możemy zobaczyć dwa różne typy zachowań.
W jednych aparatach, na przykład w Sony A siedem, wraz ze wzrostem wartości I S O obniża się jakość zdjęcia, bo słupek na wykresie wzrasta i są to też nierównomierne odczyty, bo widzimy, że to nie rośnie liniowo wraz ze wzrostem I S O. To oznacza, że przy takich aparatach najlepiej dobijać do którejś tam wartości przed nagłą utratą jakości. Na przykład na tym wykresie mogłoby to być I S O czterysta, jak dla mnie, i dalej nie ma już sensu podbijać tego I S O, bo gdy zdjęcie wyjdzie nam za ciemne, to wyjdziemy lepiej na tym, podbijając tę jasność dalej w postprodukcji, czyli na przykład w Lightroomie. Ale są też aparaty z tym I S O niezmiennym, czyli I S O invariant. I tu jako przykład odpalę Wam, co robi Sony A siedem C Mark dwa. Widzicie, że te odczyty są o wiele bardziej wypłaszczone, to znaczy, że robiąc zdjęcie na I S O czterysta i I S O pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście będziemy mieli do czynienia z taką samą stratą jakości w postprodukcji. Czyli tak zrobię ogromny skrót myślowy i skoczę do tego wniosku, nie tłumacząc dokładnie, skąd to pochodzi, bo już odcinek trochę trwa i chcę Wam po prostu pokazać takie praktyczne wnioski z tego wszystkiego. Czyli jeżeli Wasz aparat ma takie zachowanie, czyli ma to I S O niezmienne, I S O invariant, czyli tak odczyt wygląda jak na tym wykresie, to tak w zasadzie powyżej I S O czterysta będziecie podbijać jasność w aparacie tak samo, jak gdybyście podbijali to w postprodukcji w Lightroomie. I w obu przypadkach spadek jakości będzie taki sam. Czyli jeżeli chcecie w aparacie zrobić zdjęcie na I S O pięćset albo I S O dziesięć tysięcy, to nie musicie tego robić. Wyjdzie na to samo, jak gdybyście zrobili I S O czterysta i resztę jasności podbijali w Lightroomie. Tym się właśnie tak w praktyce charakteryzują te aparaty z niezmiennym I S O, czyli z I S O invariant i ze zmiennym I S O, czyli I S O variant. Więc jeśli wyszukacie swój model i odczyt wygląda na przykład tak jak to, co teraz widzicie, to jest Canon siedem D, to z każdym podwyższeniem I S O macie duży spadek jakości zdjęcia i powyżej jakiegoś wybranego I S O lepiej jest po prostu nie doświetlać zdjęcia, robić je w rawach i podbijać jasność na komputerze w Lightroomie. To tak w teorii, ale w praktyce może to też różnie wyglądać, tak? Dlatego najbardziej polecam Wam po prostu przeprowadzenie własnych testów. Może się okazać, że mimo tego wszystkiego, co mówię, użycie I S O nawet rzędu dwadzieścia tysięcy na aparacie da Wam lepsze rezultaty niż robienie tego później na komputerze. A może też lepsze wcale nie będzie obiektywnie rzecz biorąc lepsze, ale Wam się będzie bardziej podobało, albo będzie Wam na przykład łatwiej, e, pracować z takimi zdjęciami, będzie to bardziej trafiało w Wasz gust i tak dalej. Więc nie ma tutaj stałej zasady i najlepiej jest po prostu poznać swój sprzęt drogą eksperymentów. Więc jak widzicie, od momentu istnienia I S O w aparatach cyfrowych wiele się zmieniło w tym, jak to działa, ale wnioski z korzystania I S O są podobne do tych, które istniały w erze aparatów analogowych. Dzisiaj również podwojenie I S O skraca potrzebny czas naświetlania o połowę. Na przykład przy I S O dwieście aparat może potrzebować jedną pięćdziesiątą sekundy na naświetlenie i zmiana kliszy na I S O czterysta sprawiło, że aparat może robić to samo zdjęcie tak samo jasne przy jednej setnej sekundy. I tak samo działa to w erze cyfrowej, czyli mamy I S O dwieście, podbijamy do I S O czterysta i to oznacza, że możemy skrócić dwukrotnie czas naświetlania. I mimo tego wszystkiego, co powiedziałem, Nie musicie bać się wyższego I S O. Jeśli dana sytuacja tego wymaga, to podbijajcie, tak? Priorytetem niech zawsze będzie wpuszczenie odpowiedniej ilości światła na matrycę, czyli kontrolowanie przede wszystkim ilości światła, czasu naświetlania i wartości przysłony, ale jeśli wciąż jest za ciemno, to możecie śmiało podbijać wartość I S O, bo po to ono jest. W te wszystkie zagadnienia da się wejść jeszcze o wiele, wiele głębiej i ja robiąc research do tego tematu, do tego odcinka tak właśnie robiłem, przy czym mam też wrażenie, że większość tematów i tak poznałem po łebkach, bo to są naprawdę bardzo zaawansowane zagadnienia i jeżeli jesteście nerdami, to możecie w to się wkopać, ja polecam, ale nie jest to niezbędne. Uważam, że większa ilość technicznej wiedzy nie sprawi, że wasze zdjęcia będą tym lepsze. Więc pod kreską musicie wiedzieć o kilku najważniejszych rzeczach. Po pierwsze, najniższy I S O nie jest zawsze najlepszym wyborem. Najlepszym wyborem będzie bazowe I S O. I niewykluczone, że wasz aparat ma dwa bazowe I S O, czyli że nagły skok jakości jest przy wyższej wartości. I na przykład I S O czterysta może dać lepszej jakości obraz niż I S O dwieście. Żeby się dowiedzieć, czy tak jest, zachęcam do eksperymentowania w opisany wcześniej sposób. Jeśli chcecie więcej wykresów i danych na temat waszych aparatów, to zachęcam wejść na tę stronę, którą wam pokazywałem, Photos to Photons, i link zostawię do tej strony też pod filmem w razie co. Tam możecie sprawdzić, przy jakim I S O najlepszy będzie odczyt dynamiki, najwyższy, tak? Albo gdzie będzie wyższy lub niższy odczyt szumu dla waszego modelu aparatu. Polecam tam zajrzeć i sprawdzić to dla waszego modelu. Musicie też wiedzieć, że większa wartość I S O nie zawsze oznacza gorszej jakości zdjęcie. To brak światła, a nie I S O, tworzy szum. I S O je tylko uwidoczni, tak? Jest to popularny mit fotografii. I S O nie powoduje szumu. Pamiętajcie też, że najważniejsze jest zrobić odpowiednie zdjęcie, odpowiednie jeśli chodzi o czas naświetlania, o głębię, o wybrany temat, artystycznie odpowiednie i tak dalej. Więc jeśli zależy Wam na dobrych zdjęciach, to bardziej myślcie właśnie o tej artystycznej stronie niż o technicznej stronie. Bo pomyślcie sobie, jeżeli kosztem tyci większego szumu zrobicie odpowiednie zdjęcie z odpowiedniego momentu, to po prostu trudno. Lepsze jest to, niż mieć zdjęcie bez szumu, czyli idealne technicznie, ale na przykład rozmyte albo artystycznie nieodpowiednie według waszego zamysłu. No i po czwarte, jeśli przy wyższym I S O będzie więcej szumu, to nie ma tragedii, da się to też ratować. Jest wiele sposobów usuwania szumu i o tym, jak to robić na przykład w Lightroomie, zrobiłem już kiedyś osobny, długi odcinek, możecie do niego przejść klikając tutaj.